Wesele. Premiera w teatrze szesnastego marca tysiąc dziewięćset pierwszego roku. Pierwsze wydanie kwiecień tysiąc dziewięćset pierwszego roku. Akcja rozgrywa się w roku tysiąc dziewięćsetnym. Akt pierwszy. Rozpoczyna się opisem dekoracji. Izba wybielona z okrągłym stołem na środku i sutą zastawą. W kącie biurko zarzucone stertą papierów. Niedaleko drzwi umieszczona jest skrzynia wiejska malowana w kwiatki. Nad drzwiami obraz Matki Boskiej Ostrobramskiej, a nad drzwiami alkierza obraz Matki Boskiej Częstochowskiej. Na belkach stropu Słowo Boże i rok budowy. Rzecz dzieje się w roku tysiąc dziewięćsetnym. Scena pierwsza. Czepiec rozmawia z dziennikarzem i z ciekawością pyta o sytuację polityczną w świecie. Twierdzi, że ludzie we wsi z gazet dowiadują się o wszystkich ważnych wydarzeniach i udaje, że jego wiedza polityczna wcale nie odbiega od wiedzy ludzi z miasta. Gdy dziennikarz odmawia i uzasadnia swoją odmowę znudzeniem i chęcią odpoczęcia, Czepiec irytuje się i zarzuca dziennikarzowi, iż ten wyśmiewa chłopów i uważa za ciemnych. Dziennikarz odpowiada, że szuka na wsi spokoju, ciszy i ucieczki od polityki. Czepiec przypomina, iż nawet Głowacki wywodził się z chłopów. Scena druga. Dziennikarz przygląda się pięknej Zosi. W rozmowie z nią wypytuje o powód jej smutku. Dziewczyna uważa, że mężczyzna próbuje ją uwieść. Scena trzecia. Zosia i Hania są jedynymi osobami, które nie uczestniczą aktywnie w tańcach. Ciotka odradza im taniec z drużbą, twierdząc, że to nie towarzystwo dla tak młodych panienek i radzi, aby dziewczyny bawiły się wspólnie. Zosi i Hanie udaje się w końcu przekonać ciotkę i odchodzą. Scena czwarta. Klimina jest wdową po wójcie. Kobieta przygląda się synowi radczyni, który podobnie jak ona pochodzi z Krakowa. Klimina stwierdza, że jej zdaniem mężczyźni z miasta obawiają się znajomości z pannami ze wsi, podobnie jak syn radczyni. Scena piąta. Zosia prosi jednego z drużby do tańca. Mężczyzna zwierza się, że usiłują zeswatać go z Kasią. Dowiadujemy się także, że Zosia podoba się bardziej Kasprowi, ponieważ jej talia jest węższa, co niewątpliwie ma ogromne znaczenie przy wyborze partnerki życiowej. Scena szósta. Haneczka prosi do tańca Jasia. Młodzi chętnie rozmawiają i cieszą się swoim towarzystwem. Scena siódma. Radczyni rozmawia z Kliminą i z udawanym zaciekawieniem pyta o żniwa. Scena ósma. Ksiądz jest szczęśliwy, iż został zaproszony na wesele pomimo swojego chłopskiego pochodzenia. Pan młody dobrze życzy księdzu i ma nadzieję, że ten szybko awansuje. Panna młoda jako chłopka niestety niewiele rozumie z tej rozmowy, czego nawet nie próbuje ukrywać. Scena dziewiąta.
Pan młody cały czas zapewnia żonę o swoich gorących uczuciach, jakimi ją darzy. Kobieta jest już znużona tym tematem i woli tańczyć zamiast rozmawiać. Mąż oczekuje od żony zapewnień o miłości. Niestety, nie potrafi porozumieć się z nią w tej kwestii. Scena dziesiąta. Poeta żali się dziewczynie, że chciałby, aby pokochała go jakaś dziewczyna ze wsi. Maryna stwierdza, że ona sama jest zimna i nie potrafi kochać. Poeta z kolei stwierdza, że zawsze jego miłość była sztuką dla sztuki. Scena jedenasta. Ksiądz przestrzega niedoświadczoną dziewczynę, że miłość nie zawsze jest taka gorąca. Mąż teraz bardzo ją kocha, ale jeżeli nie będą dbali o uczucie w przyszłości, mogą się rozczarować. Panna młoda, nie grzesząca wielkim intelektem, stwierdza, że jeżeli mąż kiedyś by ją zdradził, to załatwi sprawę po swojemu i pozbawi hipotetyczną kochankę męża włosów na głowie. Pan młody, nie znając dotychczas takich praktyk, jest zadowolony i odbiera to jako wyznanie miłości. Scena dwunasta. Pan młody dalej zachwyca się urodą żony. Oczekuje od niej zapewnień o miłości. Żona jednak narzeka tylko na za ciasne buty, ale nie chce ich zdjąć, ponieważ na weselu trzeba być w butach. Scena trzynasta. Ksiądz nie zgadza się z panem młodym, uważa, że nie każdy może sięgnąć po szczęście, jakie jest przed nim. Scena czternasta. Maryna opowiada radczyni o swoim tańcu z czepcem. Ta jednak sceptycznie podchodzi do zachwytu Maryny. Scena piętnasta. Poeta uważa, że Maryna także tęskni za miłością i pyta, czy jej serce już do kogoś należy. Mężczyzna twierdzi, że pani pamięta, jaka komu etykieta przylepiona i przypięta. Dziewczyna żałuje uczuć, które tak się do siebie garną. Scena szesnasta. Zosia zwierza się, iż chciałaby pokochać kogoś bardzo mocno. Haneczka gasi zapał koleżanki. Uważa, że w życiu zanim dozna się szczęścia, trzeba wiele wycierpieć. Zosia mówi, że gdyby była fortuną, oszczędziłaby ludziom takiej kolei rzeczy. I dalej będzie marzyć o miłości, której tak pragnie. Scena siedemnasta. Żyd mimo życzliwego powitania przez pana młodego uważa, że nie są oni przyjaciółmi. Mężczyźni rozmawiają o córce Żyda, Racheli. Pan młody pyta, kiedy kobieta zjawi się, ponieważ chciałby z nią porozmawiać. Żyd chwali córkę za jej inteligencję. Opowiada o wizycie córki w operze w Wiedniu i o tym, że spina włosy niczym kobiety z obrazów Botticellego. Twierdzi, że córka jako osoba inteligentna obserwuje panów bawiących się na weselu. Scena osiemnasta. Rachel wita się z panem młodym. Bonsoir. Żyd mówi, że córka w przeciwieństwie do pana młodego nie wstydzi się go. Pan młody zaprasza Rachel do zabawy. Scena dziewiętnasta. Rachel jest zachwycona tańczącymi. Twierdzi, że pan młody powinien umieścić to wydarzenie w poezji. Ten jednak twierdzi, że odpoczywa na wsi i czuje się tu bardzo dobrze, dlatego chce żyć tak jak reszta wieśniaków.
Scena dwudziesta. Poeta pokazuje panu młodemu, iż żona go woła. Scena dwudziesta pierwsza. Poeta zachwyca się Rachelą i każdym słowem, które wypowiada. Zapytana, czy chciałaby zaznać miłości, odpowiada, że wtedy nie miałaby o czym marzyć. Scena dwudziesta druga. Pan młody nie kryje przed kobietą swojej radości. Radczyni jako kobieta zrównoważona i ceniąca sobie umiar w okazywaniu uczuć przestrzega go przed nadmiernym poddawaniem się emocjom, ponieważ bywają one zgubne i pan może się utopić. Ten jednak nie zważa na jej słowa. Scena dwudziesta trzecia. Pan młody chciałby opisać historię swojej miłości do żony za pomocą poezji. Poeta odpowiada. To ciekawe, że co my rozumiemy przez prozę, przetapia się na dźwięk, rymy i że potem z tego idą dymy po całej literaturze. Poeta rozważa także ubranie w poezję umierającego na stosie człowieka, któremu na głowę włożono wieniec z róż i uważa, że taki tekst odniósłby furorę. Scena dwudziesta czwarta. Poeta z podziwem patrzy na bawiący się lud. Muzyka rozbudza w nim chęć kochania. Gospodarz uważa, że w każdej warstwie społecznej znajdzie się ktoś waleczny i godny podziwu, ale jeżeli wywodzi się z chłopów, panowie podziwiają go tym bardziej. Kończy swoją wypowiedź słowami: chłop potęgą jest i basta. Scena dwudziesta piąta. Gospodarz zwraca uwagę na znaczną ilość gości z miasta. Ojciec hamuje zachwyt, przypominając, że ludność z miasta gardzi już starymi rozrywkami i szuka nowych doznań w postaci odpoczynku na wsi. Czepiec twierdzi, że z miastowymi to dziś krucho, ino na wsi jest cedusa, co się z fantazją rusa. Chwali się, że pewnego dnia pobił Żyda. Radzi poecie poślubienie wiejskiej kobiety, ponieważ mało z nią problemów, a potrafi dać szczęście mężczyźnie. Scena dwudziesta szósta. Dziad wspomina czasy, kiedy panowie walczyli z chłopami, mordowali się wzajemnie, a teraz jak gdyby nigdy nic bawią się wspólnie na weselu. Scena dwudziesta siódma. Żyd rozmawia z dziadem, który podziwia sposób, w jaki pan młody przywitał chłopów. Żyd jednak twierdzi, że to tylko pozory. Scena dwudziesta ósma. Żyd z duchownym obserwują bójkę Czepca z Makiem. Mosiek postanawia nie upominać się o zapłatę za wódkę w tej chwili, ponieważ, jak mówi, boi się zadzierać z pijanymi chamami. Scena dwudziesta dziewiąta. Bójka się kończy. Żyd przypomina Czepcowi o długu. Ten reaguje impulsywnie. Ksiądz usiłuje uspokoić mężczyzn, jednak kiedy słyszy, że nie dostanie z tego powodu zapłaty za wynajem karczmy, nakazuje Czepcowi zapłacić za wódkę.
Scena trzydziesta. Pan młody ubolewa nad faktem, iż goście kłócą się. Gospodarz twierdzi, że temperamentni i impulsywni chłopi nadal pamiętają wydarzenia sprzed lat. Scena trzydziesta pierwsza. Gospodarz z księdzem wypijają strzemiennego. Scena trzydziesta druga. Haneczka zrobiła na Jasiu bardzo dobre wrażenie. Obiecała zatańczyć jeszcze z chłopcem. Scena trzydziesta trzecia. Jasiek w przeciwieństwie od kolegi uważa, że dziewczęta z nich kpią. Scena trzydziesta czwarta. Jasiek jest szczęśliwy, że ukradł kilka pawich piór. Cieszy się, że w przyszłości wybuduje swój dwór. Scena trzydziesta piąta. Radczyni nie pochwala tak rychłego ślubu mimo przekonujących słów pana młodego. Scena trzydziesta szósta. Poeta przekonuje Rachel, że kiedyś pokocha chłopa. Ona z kolei mówi, że po powrocie do domu będzie myśleć o poecie i jeżeli uzna, że się w nim zakochała, to prześle mu list i klucz. Rozmawiają także o różach osłoniętych chochołem. Rachel mówi, że sprawi, aby chochoł zjawił się na weselu. Następnie żegna się i wychodzi, stwierdzając, że zjawiła się na weselu jedynie z powodu ogarniającej ją nudy. Scena trzydziesta siódma. Poeta namawia kobietę, aby na wesele zaprosiła duchy z piekła, ponieważ przepełnia ją wyjątkowa radość. Scena trzydziesta ósma. Pan młody gotowy jest zaprosić na swoje wesele cały świat. Poeta zachęca do zaproszenia chochoła i tak też się dzieje. Akt drugi. Scena pierwsza. Isia nie chce iść spać, tak jak pozostałe dzieci. Pragnie bawić się dalej na weselu. Scena druga. Klimina, gospodyni i jej córka o północy rozpoczynają oczepiny. Scena trzecia. Zaskoczona Isia uważa chochoła za śmiecia. Nie przejmuje się zapowiedzią kolejnych gości i wypędza ducha na pole, nazywając go słomianym nygusem. Scena czwarta. Marysia prosi o przerwę w zabawie. Wojtek chce bawić się dalej, ponieważ czuje się, jakby był na ich wspólnym weselu. Scena piąta. Marysi ukazuje się narzeczony. Dziewczyna pyta, gdzie jest jego grób i tłumaczy, że czekała na niego bardzo długo, ale nie wracał z miasta. Od zjawy bije chłód. Dziewczyna płacze, lecz jej łzy palą i pieką ducha. Młodzi chociaż przez chwilę chcą razem zatańczyć. Chłód pojawia się ponownie. Dziewczyna próbowała zatrzymać ukochanego. Bezskutecznie. Scena szósta. Wojtek pyta Marysię, dlaczego tak nagle zbladła. Dziewczyna tłumaczy, że to z powodu chłodu i przytula się do męża.
Scena siódma. Stańczyk przedstawia się jako błazen. Dobrze zna polską rzeczywistość i bierność, która cechuje Polaków. Jego zdaniem potrzeba wielu błaznów, aby obudzić rodaków. Dziennikarz żali się Stańczykowi i dzieli się własnymi przemyśleniami, którymi towarzyszą łzy. Błazen wie, że następnego dnia dziennikarzowi wróci dobry humor, ponieważ mówi o grzechach innych ludzi. Rozmawiają o dzwonie Zygmunta i o ważnych uroczystościach, którym towarzyszyło jego bicie. Dziennikarz uważa, że ludzka mentalność niedługo doprowadzi ich do zagłady. Stańczyk nie pochwala negatywnego nastawienia mężczyzny. Wręcza mu błazeńską laskę. Dziennikarz uważa, że błazen to jego zły duch. Scena ósma. Dziennikarz uważa, że poeta chce zgasić jego patriotyczne uczucia pięknymi słowami. Ubolewa nad zniewoloną Polską. Opowiada także o zjawie, która go odwiedziła. Scena dziewiąta. Rycerz podaje się za dzieło Witolda, Jagiełły, Zawiszy. Twierdzi, że brał udział w bitwie pod Grunwaldem. Poeta jest zaskoczony wizytą zjawy. Duch nakłania go do sięgnięcia po miecz. Uważa, że trzeba nakłonić rycerzy do walki, obudzić w nich patriotycznego ducha. Poeta zdaje sobie sprawę, że nie potrafi walczyć. Pod przyłbicą dostrzega ciemność i śmierć. Pogrąża się w cierpieniu. Scena dziesiąta. Poeta zwierza się panu młodemu, że chce walczyć i nakłonić do walki innych. Ma również nadzieję, iż na czele stanie ktoś silny i mądry. Uważa, że jego wiersze są w tej sytuacji nic nie warte. Scena jedenasta. Chór zachęca Branieckiego, aby oddał swe pieniądze na oczepiny. Przypomina, że wykorzystał Polskę i jest odpowiedzialny za jej niewolę. Pan młody woła Chrystusa. Scena dwunasta. Pana młodego nawiedza hetman. Mężczyzna wymawia zjawie, że był za życia łotrem i to z jego winy Polska jest w niewoli. Braniecki krytykuje młodego mężczyznę za poślubienie zwykłej wiejskiej dziewczyny. Według niego każdy Polak jest tak samo łasy na złoto i kosztowności i nie jest on wyjątkiem. Pan młody nie pozwala na takie obelgi. Scena trzynasta. Hetman oddaje cześć carowi, jednocześnie krzycząc, że psy rozrywają jego serce i ciało. Scena czternasta. Młodzieniec opowiada o duchach, które przybyły na wesele. Na koniec wychodzi zaczerpnąć powietrza.
Scena piętnasta. Przed dziadem pojawia się zakrwawiona zjawa prosząca o wiadro wody do zmycia krwi. Szela niegdyś był mordercą ojców gości, a teraz przybywa jako swat. Dziad przepędza go, wołając o pomoc Matkę Boską. Scena szesnasta. Chłopcy walczą o względy Kasi. Jasiek odchodzi po wódkę. Scena siedemnasta. Kasia wyznaje, że wysłała Jasia po wódkę z premedytacją i nakłania chłopca do wyjścia do ogrodu, gdzie go całuje. Zauważa, że w jej ubiorze brakuje wstążki. Scena osiemnasta. Nos, dając Kasprowi wódkę, pyta, czy może pocałować dziewczynę. Ten bez większych oporów zgadza się. Dziewczyna nie jest jednak chętna i Nos wychodzi. Scena dziewiętnasta. Młodzi marzą o wspólnym domu i przyszłości, jaka ich czeka. Wyobrażają sobie siebie siedzących w ogrodzie. Scena dwudziesta. Zosia ubolewa nad polską sytuacją. Zazdrości mężczyźnie, że on swe żale może przelać na papier. Twierdzi, że nie będzie żoną chłopa. Pyta poetę, czy mu się podoba, na co ten odpowiada twierdząco. Scena dwudziesta pierwsza. Rachel zawróciła w połowie drogi do domu, gdyż zauważyła jakąś osobę na ścieżce. Poeta zaprasza ją do izby i opowiada, że ktoś usunął chochoła. Opowiada także o zjawach, które pojawiły się na weselu. Scena dwudziesta druga. Kuba zauważa przed chatą przybysza na koniu ubranego na czerwono. Charakterystyczna jest też lira u boku jeźdźca. Gospodarz nie kryje zaskoczenia, ale poleca Kubie zająć się koniem gościa. Scena dwudziesta trzecia. Gospodyni nakazuje mężowi, aby nie wprowadzał gościa do chaty, ale porozmawiał z nim przed domem. Scena dwudziesta czwarta. Wernyhora rozmawia z gospodarzem o przymierzu. Twierdzi, że w domu przybywają prości, ale szczęśliwi ludzie. Przybysz oznajmia, że niesie rozkazy. Gospodarz ma o świcie wezwać chłopów do zbiórki pod kościołem. Zebrani mają nadsłuchiwać tententu koni od strony krakowskiego gościńca. Mówi także, że ten, który jako pierwszy pojawi się w Warszawie na Sejmie, ten uratuje Polskę. Wernyhora wręcza gospodarzowi złoty róg. Scena dwudziesta piąta. Gospodarz opowiada żonie o spotkaniu i prosi, aby nikomu nie zdradziła tajemnicy. Idzie po szable i przygotowuje się do misji. Żona uważa, że mąż jest pijany i usiłuje go powstrzymać. Scena dwudziesta szósta.
Gospodarz wręcza Jaśkowi złoty róg i nakazuje zebrać chłopów pod kaplicą. Jasiek powinien wrócić, zanim trzeci kogut zapieje i wówczas zadąć w róg. Prosi chłopca, aby szczególnie uważał na róg, jako dar niebios. Chłopiec wybiega. Po chwili jednak wraca po czapkę z piór, której zapomniał. Scena dwudziesta siódma. Staszek dopytuje się o tajemniczego nocnego gościa, następnie podaje gospodarzowi złotą podkowę zgubioną przez zjawę. Scena dwudziesta ósma. Gospodarz pokazuje żonie podkowę. Scena dwudziesta dziewiąta. Żona powstrzymuje gospodarza przed pokazaniem znaleziska pozostałym i wspólnie chowają podkowę do skrzyni. Następnie gospodarz stwierdza, że musi jechać. Żona nie potrafi go powstrzymać. Scena trzydziesta. Gospodarz uważa, że goście z miasta stwarzają tylko pozory, a tak naprawdę traktują wizytę na wsi jako jedną z rozrywek. Na koniec spluwa. Akt trzeci. Scena pierwsza. Gospodarz zamyka drzwi, a następnie zapada w drzemkę. Scena druga. Wszyscy zgodnie twierdzą, że gospodarz jest pijany. Nos zaczyna mieć przywidzenia. Wydaje mu się, że znalazł się w lesie. Prosi o wino. Wznosi toast za sztukę i twierdzi, że pije, bo musi i tylko tak może zrozumieć prostotę. Gospodarz i nos dalej majaczą. Czepiec ma pretensje do muzykanta, że zapłacono mu za granie, a on nie gra. Muzykant odprowadza pijanego. Scena czwarta. Czepcowa usiłuje wpłynąć na męża i uspokoić go. Scena piąta. Czepcowa i gospodyni narzekają, że wesele jest bardzo pracochłonne. Scena szósta. Kobieta jest zbyt nieśmiała, aby zbliżyć się do poety. Uważa, że następnego dnia wszyscy zapomną o sobie nawzajem. Poeta twierdzi, że smutek jest dobrym uczuciem i Rachel powinna się cieszyć, że go odczuwa. Rozmawiają jeszcze o poezji i literaturze. Scena siódma. Panna młoda wyznaje, że chciała pocałować jednego z Krakusów. Pan młody gani ją i mówi, że tylko jemu, jako poecie, wolno całować inne kobiety, ponieważ inaczej pojmuje pocałunek. Scena ósma. Dziewczyna pyta poetę, czy ujmie wydarzenia tej nocy w słowa poezji. Ubolewają nad sytuacją Polski. Dostrzegają jednak pewne zmiany. Scena dziewiąta. Kuba opowiada o nocnej wizycie Wernyhory, o Złotej Podkowie i Moskalach. Uznają, że powinni iść za gospodarzem. Scena dziesiąta. Dziad opowiada Czepcowi, że chłopi chwytają za broń. Czepiec zastanawia się, dlaczego nic nie pamięta. Dowiaduje się, że przepił wszystkie wydarzenia.
Scena jedenasta. Kobieta opowiada o wymysłach męża i przyznaje, że nic z tego nie rozumie. Scena dwunasta. Dziennikarz twierdzi, że pobyt na wsi pomógł mu oderwać się od pracy. Radczyni dziwi się, że mężczyzna tak wyraża się o swojej pracy. Scena trzynasta. Radczyni wypytuje o plany małżonków na przyszłość. Twierdzi, że pan młody jako człowiek wykształcony nie będzie miał o czym rozmawiać z wieśniaczką. Scena czternasta. Marysia twierdzi, że siostra szybko zatęskni za rodziną i dawnym życiem. Scena piętnasta. Marysia prosi ojca o spłatę gruntów. Ten jednak mówi, że jest zbyt ubogi. Wspominają dawnego narzeczonego kobiety. Opowiada ona ojcu, że wyobraża sobie, iż jest on wraz z nią na zabawie. Scena szesnasta. Pannie młodej śnił się diabeł, który wiózł ją karetą do Polski. Dziewczyna nie wie, gdzie ten kraj leży. Poeta wskazuje na jej serce. Scena siedemnasta. Pan młody zwierza się, że podoba mu się nowe, spokojne życie. Scena osiemnasta. Czepiec uważa, że kosa jest naostrzona. Twierdzi, że jest ona ważna. Scena dziewiętnasta. Chłopi czekają na rozkazy gospodarza. Ten jednak śpi. Budzi go czepiec i przypomina o nocnych wydarzeniach. Gospodarz z trudem się budzi, nie pamiętając już wizyty Wernyhory. Uważa, że nie czas na bójki i przelewanie krwi. Poeta i pan młody zwracają jedynie uwagę na poranną rosę. Drzemie w nich poezja. Scena dwudziesta. Słychać zebranych chłopów. Czepiec nakazuje panu młodemu wyjście przed chatę. Scena dwudziesta pierwsza. Kilku chłopów, a wśród nich Kasper, wchodzą do izby na dowód, że wieśniacy faktycznie się zebrali z kosami w rękach. Scena dwudziesta druga. Gospodarz nie ma pojęcia, co wydarzyło się w nocy. Usiłuje sobie przypomnieć wizytę Wernyhory, jednak nie potrafi. Scena dwudziesta trzecia. Pan młody widzi białe gołębie. Kasper powstrzymuje pana młodego przed zawołaniem żony. Scena dwudziesta czwarta. Kobieta jest oburzona, że nie została wpuszczona do środka. Scena dwudziesta piąta. Poeta widzi kraczące stado wron. Na chmurach się dziwy stroją. Wszyscy obserwują chmury. Scena dwudziesta szósta. Gospodyni mówi chłopom, aby przyszli zobaczyć, jak wojsko w ogniu stoi. Scena dwudziesta siódma. Para młoda wychodzi, aby sprawdzić, co się dzieje. Scena dwudziesta ósma. Poeta krzyczy, że słyszał w powietrzu wrzawę. Scena dwudziesta dziewiąta. Pan młody powraca szybko mówiąc. Ze zorzy się zrobiła krew, taki sznur krwi wydłużony ponad Kraków. Krwawy pąs, jakby wieża zygmuntowska miała we dwie strony wąs. Scena trzydziesta. Opowiada o kruku, który usiadł na ganku.
Scena trzydziesta pierwsza. Gospodyni każe Czepcowi wrócić do sieni. Nie zdaje sobie sprawy z powagi sytuacji. Scena trzydziesta druga. Gospodarz rozumie, że nie ma już wyjścia i musi wyruszyć. Niestety nie pamięta, co wydarzyło się w nocy. Gospodyni nie czuje przerażenia. Pan młody dostrzega jedynie piękny poranek. Scena trzydziesta trzecia. Haneczka zdaje panu młodemu relację z dziwnych zjawisk przyrody. Gospodarz powoli przypomina sobie wizytę starca na koniu. W oddali daje się słyszeć tentent koni. Konie zaczynają klękać. Gospodarz uważa, że to Wernyhora nadjeżdża i każe bić mu pokłony. W drzwiach chaty staje Jasiek. Wszyscy oczekują gościa. Scena trzydziesta czwarta. Jasiek powinien był zadąć w złoty róg, jednak okazuje się, że go zgubił. Mówi, ostał mi się jeno sznur. Do izby wkracza kołyszący się słomiany chochoł. Scena trzydziesta piąta. Chochoł twierdzi, że Jasiek zgubił sznur, gdy schylał się po czapkę z piór. Zgubiła go chciwość. Jasiek wybiega z izby. Nagle pojawia się niebieskie światło. Scena trzydziesta szósta. Jasiek zauważa, że już świta. Nikt go jednak nie słucha. Chłopca nurtuje nadal pytanie, co się stało ze złotym rogiem. Scena trzydziesta siódma. Jasiek wyjął zebranym kosy z rąk, a z broni wysypał proch. Na ziemi narysował okrąg. Wszyscy zaczęli tańczyć. Chochoł twierdzi, że zebrani usłyszeli głos ducha i ogarnął ich lęk i strach. Chochoł wciąż powtarza. Miałeś, chamie, złoty róg, miałeś, chamie, czapkę z piór. Czapkę wicher niesie, róg huka po lesie. Ostał ci się ino sznur. W oddali słychać pianie koguta. Jasiek nie potrafi zapanować nad tańczącymi.